Witam serdecznie, moim gościem Wiesław Mateja, Batimowcy.
Witam, witam.
Dobra passa trwa, Batimowcy pokonują w dzisiejszym pojedynku Maripozę. Tym to sposobem doliczamy 3 punkty i jesteście wyżej w pozycji od Maripozy. Skąd ta dobra forma?
No można powiedzieć, chwilka odpoczynku poprawiła nam można naszą formę, więc udaje się, wiadomo, na początku sezonu nie było za wesoło, ale teraz widać, że coś się zgraliśmy, już nowi zawodnicy już przyszli, udało się nam już dograć wszystko tak, że no widać rezultaty teraz naszej gry.
Taki Batim chcemy oglądać.
A my również. To co dzisiaj pokazaliśmy i w zeszłym tygodniu, można powiedzieć, że owocuje kolejnymi sukcesami.
Maripoza dzisiaj naprawdę fajny mecz zagrała, ale jesteście tutaj lepszą dzisiaj wynikiem drużyną. Czy oni czymś zaskoczyli dzisiaj, czy spodziewali się takiego wyrównanego spotkania?
No, spodziewaliśmy się wyrównanego spotkania właśnie, bo w tamtym pierwszym meczu, co graliśmy, wiem, że pamiętam, że przegraliśmy dość, dość sromotnie z nimi. Ale że liczyliśmy, że pewnie dzisiaj też będziemy mieć porażkę, ale udało się, że pierwsi trafiliśmy bramki, potem utrzymaliśmy, to próbowali nas presować, jednak dalsze piłki udawało się nam rozegrać i przyniosło to sukces.
To zwycięstwo na pewno przybliża was do utrzymania w tej pierwszej lidze. Wiem, że psioczyliście na to, że musicie troszkę dojeżdżać do Jazłowska, ale jak sami tutaj mówiliście, że rekompensuje wam boisko i oświetlenie.
Oj tak, no to w tym sezonie jednak jest super w porównaniu do tamtego sezonu, no to i widać, no, że można dobrze grać.
Można dołożyć te parę kilometrów, żeby tutaj przyjeżdżać.
No tak, no w tym sezonie tak. No, zobaczymy, co będzie następnym.
Dokładnie. Dziękuję za wywiad.
Ja również dziękuję, do widzenia.